Wiecie, zorientowałem się, że robienie codziennych vlogów o filmach z Jamesem Bondem jest nieco ciężkie, dlatego że w sumie zacząłem to robić miesiąc przed premierą Spectre i, i, i zwyczajnie mam tyle obowiązków i rzeczy, że chodzę spać o pierwszej codziennie. Nie śpię, bo oglądam Bonda. Thunderball, albo po polsku Operacja Piorun. Jest to kolejny film serii przygód o Jamesie Bondzie. Tym razem na stołku reżysera nie zasiada Guy Hamilton, jak to było w przypadku Goldfingera, a powraca Terence Young, który wystartował całą serię. I muszę powiedzieć, że zmiana jest widoczna. Tam, gdzie Goldfinger był naprawdę intensywny, szybko ruszał się z fabułą i ogólnie był bardzo dobrze poskładany, Thunderball ma bardzo powolne tempo i sądzę, że to udziela się twórcom, jeśli chodzi o budowanie klimatu, który jest naprawdę świetny w tym filmie, natomiast nie przekłada się to zbytnio na substancję. I mimo wszystko to naprawdę przeszkadza, dlatego że wiele scen jest po prostu przeciągniętych i one nie musiały być tak skonstruowane, a jedynie przedłużają czas trwania filmu. Film jest o dwadzieścia minut dłuższy niż Goldfinger, a ma zdecydowanie mniej fabuły. Natomiast klimat jest bardzo fajny. Ten Bond jest nazywany tym Bondem pod wodą, dlatego że dzieje się głównie pod wodą. Znaczy, <laughs> to nie jest jakaś pokrętna logika. I zdjęcia podwodne są bardzo dobrze zrobione. Ten film dostał Oscara za efekty specjalne i do dzisiaj wyglądają one względnie dobrze. To też bardzo dobrze nakręcone. Wyobrażam sobie, jaki był bajzel z tym, jak nagrywać pod wodą Seana Connery'ego i w ogóle aktorzyć pod wodą. Ale mimo wszystko myślę, że wyszło to całkiem przyzwoicie, jeśli chodzi o samą realizację. Natomiast mam wrażenie, że powolne tempo niszczy też wydźwięk scen akcji, dlatego że często dzieją się pod wodą i jak parę z nich działa, tak ostatnia finałowa walka jest przeciągnięta i w gruncie rzeczy ogląda się dość mizernie. To jest też moim zdaniem pierwszy film o Jamesie Bondzie, który przeskakuje rekina. Widzimy tak w jednej trzeciej filmu taką naprawdę długą sekwencję przenoszenia bomb atomowych i to, co się tam dzieje, kurde, jest naprawdę fajne, ale z drugiej strony to jest tak absurdalne i film do tego podchodzi tak, nie ma po prostu dla mnie takiego feelu jak poprzednie absurdalne sceny z Jamesem Bondem. Dla mnie to jest już trochę ten over the top poziom. Nie żeby ten film robił tak ciągle, dlatego że na przykład pierwsza scena, ta sławna scena z jetpackiem jest naprawdę dobrze zrobiona i to jest naprawdę dobry sposób na zaczęcie filmu, wiecie, taki bardzo intensywny. Szkoda, że reszta tak nie wygląda. Niektóre postaci są też po prostu słabo napisane. Mam wrażenie, że taka dziewczyna Bonda jest o wiele mniej wyrazista niż w takim doktor No i z każdym kolejnym filmem dziewczyny Bonda stają się w ogóle mniej wyrazistymi postaciami i to mnie trochę przeraża. Nadal jest tu stos one-linerów, Connery nadal spisuje się dość okej w swojej roli, natomiast mam wrażenie, że film przez swoje przyciągnięte tempo akcji wyszedł dość niezręcznie i w wielu momentach nie miał po prostu takiego emocjonalnego wydźwięku, jaki powinien mieć, zdecydowanie. Po prostu jest niezbyt angażujący. Jeśli lubicie wodę, to, to, to jest film dla was. Ja też lubię wodę, dlatego całkiem lubię ten film, natomiast nie sądzę, żeby był jakiś zbytnio dobry. Daję takie dwa i pół z plusem na pięć. Jak już mówiłem, jeśli chcecie oglądać moje codzienne vlogi o Jamesie Bondzie, jeśli chcecie wspierać mnie w niespaniu w nocy, tylko oglądaniu Bonda w nocy i robienie filmików dla siebie i dla was, to zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do komentowania moich filmików, zapraszam do lajkowania moich filmików, jeśli podoba ci się akcja i jeśli podobają ci się filmiki, i zapraszam do śledzenia, więc tak, dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia, już idę spać.
His needs are more, so he.